Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries.
Siemano, tutaj Szymolas, witam was w kolejnym odcinku z serii Far Cry Primal. Jeśli chodzi teraz o nowy mikrofon, to jeszcze go nie... Znaczy w sumie zdążyłem go kupić, ale jeszcze do mnie nie przyszedł. Także sądzę, że przyjdzie najprawdopodobniej jutro. Także jeszcze trzeba chwilę się zadowolić tym, co teraz mamy. Się mówię, jak się nie ma, to się chce chyba... Nie. Jak się nie ma czego... Nie. Jak się nie ma, to się lubi, to się lubi to, co ma. Tak, no, tak, na pewno tak, dobra, okej. Dobra, kurde, ty powinieneś być mój, a niedźwiedź powinien być przeciwny, no, zły. No ale jest inaczej, głupia misja. Dobra, trzeba zapieprzać ogólnie, bo jesteśmy strasznie w tyle. Trzeba już robić te cholerne misje i w sumie kończyć tą grę. Bo już niedługo wyjdą kolejne fajne tytuły, a my jeszcze zostaniemy przy Far Cry Primal. A tak nie chcę. Dobra, no to ja sobie już tutaj wejdę. Hop, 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 hop. Świetnie. Dobra, myślałem też w ogóle nad kamerką, już mam tam znalezioną w sumie jedną taką dobrą, bardzo fajną, ciekawą i w ogóle fajną kamerkę, którą myślałem, że teraz sobie jakoś kupię. No i w sumie myślę, że to jest dobry pomysł, ale najpierw muszę się jeszcze chwilę zastanowić nad tym, czy na pewno chcę tą kamerkę, czy opłaca się pokazywać moją piękną twarzyczkę. No i w sumie tyle. Dobra, kurde, giń. Najgorsze jest to, że jeszcze nie ma takiej dokładnej daty premiery tego Wiedźmina Krew i Wino, bo to będzie kolejna gra, którą zrobię, a następną jeszcze to będzie Doom 4, także na razie trzeba tylko i wyłącznie czekać. Myślałem, że w przerwie, jeśli skończę Far Cry Primal wcześniej niż co to była ta gra? Niż Krew i Wino, nie? Wiedźmina? No to po prostu zagramy sobie w Call of Duty trójkę na online, bo w sumie dobrze gram. Kogo tu najpierw zabić? A bo dobra, nie, w sumie w dupie ich mam. Niech się tam palą i niech walczą. A ja sobie w międzyczasie ich wszystkich obejdę. O, ale tutaj skarbów jest masa. Wielka masa. Większa masa niż ma Robert Burneika. <laughs> <laughs> Boże, co ja gadam? Coś już naprawdę tak zastanawiam. Dobra, nieważne. O, już jest ta misja od tej naszej pani. Bodajże Saili, o ile się nie mylę. Saili? Tak, Saili? Na pewno Saili? Tak. Dobra. Ona powinna być Tensei, według mnie. Co to jest? Podążaj za świetlikami, żeby upolować dla Dzimy. Dziamy? Dżajmy, aha, to nie jest ta Saila. Dziajmy dużego łosia. Misja dostępna wyłącznie nocą, czyli chyba teraz jest noc. Na to wygląda, jest noc w księżycu. Odpowiedz mi na pytanie.
Archie, Laukari Auri Hadash.
Chyba jest. Łosie szukać jedzenie przy świetliki. A teraz gdzie szukać ja świetliki? Co to jest za bydlak? A to jest jak? Jak? Podążaj za świetlikami. Świetliki, prowadźcie mnie. Dobra, chyba je widzę. To są świetliki. Ty jesteś łosiem? Nie. O, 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 o. Very good, very good, very good. Very good. Very, very good. Good, good, good. Ale co ja mam zabijać dużo tych łosi? Czy ja mam tylko znaleźć jednego jakiegoś wielkiego? Dobra, chyba wygląda na to, że jednego wielkiego. Trzeba tutaj zejść. Dobra, no i gdzie on jest? Zaczekaj na dużego łosia, ale gdzie ja mam na niego czekać? O. Chyba tutaj. Oż kurde! Wyszło. Gdzie ty kurde? Nie! Co jest?
Udam Barju Harshi Wanash. Usa Arshu Parshagwanam.
Gdzie jest ten łoś? Przez was lamusy spieprzył mi ten łoś. Zabij, oskrój dużego łosia, ale kurde, no gdzie jest ten duży łoś?
Ni.
Dobra, chłopaki. Tu maczuga jest, kurde, gubię się już w tym ekwipunku. Idź stąd, albo umieraj najlepiej. Nie, nie idź stąd, ja nie chcę, żebyś padł. A ty, koleżko, jeszcze tutaj się ostałeś jako chyba ostatni. Dobra, wszyscy padli. Teraz trzeba znaleźć tego naszego dużego łosia, bo gdzieś mi niefartownie po prostu spieprzył. Ha. Tu chyba bieg. Tak, tak, tak. W tą stronę. Wytrop za. Jest, oto i on. Where he is. Mam lepszy pomysł, zrobię to tak bardzo brutalnie. Ej, no nie mogę sobie tutaj... O, podpalenie. I prosto w sam środek. O, wow, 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 siadła petarda prosto. Prosto w dupę. <laughs> Stójże, no! Będziesz mi uciekał. Kurde, no gdzie ty idziesz? Czekaj, jeden strzał. Łajajajaj, to się zdenerwował! Wow, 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 wow. Dobra, bij się z moim kolegą. Nie no, nie no, nie no. O! O! Uff, padł. Trochę kurde jak ten bies z Wiedźmina. No tak mi się coś skojarzyło. Nie wiem, czy dobrze. No nieważne, dobra, ja stąd teraz spieprzam jak najszybciej tylko się da. I idę tutaj do naszej pięknej wioski. Piękniutkiej wioseczki. Pięknej, pięknej wioski, wioski, pięknej, pięknej wioski. Ho, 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 ho. Menele, aha, manele Windzia symbolizują siłę i wytrwałość, noszą je wszyscy członkowie plemienia. Dobra, świetnie. No i co to teraz? O, jak tutaj wyszło tych misji? Tu jest kolejna misja od tego naszego pięknego chłopczyka, który doszedł do naszej wioski.
Winja.
Co ty ode mnie chcesz? Będziesz teraz...
Nawa winja urusu janha.
Nowy będzie urodzić się Borow.
Utila mansichar dausa.
Yeah!
Hashayu baldaha. Takaru mansichar waida. Dangucho hasu laukakani.
Dobra, ci zaraz przyniosę takiego pięknego grzybka, prawdziwka takiego. Gdzie ty biegniesz? Ej, no co ty, tak się wstydzisz mnie? Takara, takar, takar, takar. Ho. No to siemano.
Tuarshi kapalpuri shwapa. Charsh mihi shaha.
Zapomniałem jego głosu, cholera, i teraz mi się tak dziwnie go słucha.
Nada mariwalha. Sarta guarguai.
Dobra. Ja ci teraz buduję taką chatę, chłopie. Się zdziwisz. Pa, jaki masz domek. Pa, jaki masz domek. Piękny, nie? Co dziecko się tam kryje jakieś. Ciekawe, co teraz będziesz tutaj robił. Gdzie ty jesteś w ogóle? W środeczku! Siema. Ła, ile ty potrzebujesz tych rzeczy. Ale wejdę do ciebie i posłucham twojej misji.
Balchazar!
To twojej misji chyba raczej, że co masz mi do powiedzenia, ale się uspokój, chłopie.
Kapalpur tagua!
Co ty robisz?
Uapadas charshwar. Ha! Kapalpur. Galaita.
Czy ja na pewno chcę to robić? Co ty robisz? O fu.
Da. Takar.
O fu.
Hatasha.
Okej.
Kapalpur sasa. Nakwaita haita. Charsh. Tamhan yakikadaf. Udam chartasu majish yaka.
Nie mogę patrzeć na niego, ten jego łeb rozwalony z...
Shas.
Fuj.
Kanhi.
Miam, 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 miam.
Tuta Shaskani Waidam.
Ja w ogóle dalej nie rozumiem, co się z nim stało, że go tak w łeb napieprza. Kurde, ja tego nie rozumiem w ogóle. Dodaliby mu apapa, już by było po, no ale... Wtedy nie było. Nie było tak dobrze. Co ona w ogóle mówi? Smarka katar? Jakieś smarka katar, ta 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 ta. Muszę skórę mamuta zrobić i tutaj zrobię lepszą chatę. Siema, gdzie ty jesteś? Fu. Albo mniam, nie, mniam.
Sa udam. Palhu winja huguana. <sighs> Cha. Shaus. Tanhi tushi daha.
Da.
Akista.
Widzisz, nie ma. Ja krzyczę.
Tanhi nakwaida shanchish.
Ja krzyczę. Ja krzyczę. Haha, i są wrzaski.
Aish. Tanhi tushi shanchi takar.
Kto to jest ul?
Aish ulguanta.
Ul.
Sa Damshuwana.
Shlash. Guanam sharufadas sidamsha shlaka.
Może pierdnął. <laughs>
Muwaida kwati sharusfadas shanchi.
Złe powietrze.
Daru balia.
Ziemia udam.
Laiwan.
U udam dijams.
Zauważyłem, że szkoda, że zamiast U nie jest A. To tak fajnie brzmiało wszystko.
U ti shausi shwada. Nasam.
A te uszy są tak obrzydliwe, w ogóle nie wiem, Ja to bym tak do szału doprowadzę do tej uszy, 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 uszy. Dobra, wbijam teraz do ciebie na chatę. Powiem ci, że zabiłem łosia, jestem w ogóle hardcorem.
Mama Fadi.
I tam jestem lepszy od ciebie.
Dwainwal. Majish Haris. Di nawash naskauti Mama Fadi.
Tikansham guarguardo hafchuguari.
<laughs> Haska wantar. Hafchugwar sancha.
Co jest najpolowacz?
Majish gwar. Ku.
Ha, dobra, najlepszy. Dobra.
Disu haska wantar.
No pewnie. Kurde, każdego upoluję.
Majish gwar urusim shalarsh. U. Arsh majishayu madi. Barti hinacha. Tu haska wantar. Buha.
Aha. Czy mam zabić jakiegoś wielkiego... Ła. No mały to on nie jest. Który wcześniej zabił członków twojej wyprawy łowieckiej. Łowieckiej. Poskrom niedźwiedzia wielką szamę, żeby zostać prawdziwym władcą zwierząt. Pokonaj trzy watachy czerwonych śniegów nękające Oros. Coś jeszcze jest? Oczywiście, że jest. Polowanie na krwawego ciosa. Zabij szalonego mamuta krwawego ciosa i zakończ żądzę jego terroru.
Smarka falhu marwa guar waidama stakar swar swarga naish winja mamsa hada.
Siema.
Yasai swarga daha sa waidamas.
Bo się zesrałeś tam pewnie. Powstała epidemia wielka. No. Nie, nie tracę na ciebie czasu. Okej, czyli ty nic nie chcesz ode mnie, to ja sobie stąd pójdę. Może jeszcze ten kolega zechce... Nie, nie ma już nic zaznaczonego. Okej, dobra, czyli co? Czyli tutaj jest jakaś misja. Aby odkryć, co je zatruło. Nie no, nie chce mi się już tego robić, to jest tak nudne misje. Nie będę tego robił. No, ale ja chcę zrobić... O, ja chcę jemu pomóc. Dach z plemienia Udam. Dach, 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 dach. Chwilę, no przecież kurde. Patrzę i się zastanawiam, kurde, gdzie by tu przejść, a przecież mam koło niego praktycznie posterunek jakiś. Straszliwi przywódcy Udam i Zilla atakują Windzia. Koniec.
Dobra, ty jesteś tutaj, kolego. W ogóle koleżko. O, zapomniałem o tobie. Chodź tutaj, skarbeńku. Czemu tutaj nikogo nie ma z tego mojego, kurde, plemienia? No przecież tyle osób tutaj powinno siedzieć sobie, znaleźć piękne schronienie i się jarać, że mają w ogóle cieplutko i wszystko, a tak to kurde siedzą i mrożą. Nie no, nie no, zapomniałem słowa, nie, mrożą, kurde. <sighs> Kurde, no nie wiem, jak to powiedzieć. Mrożą. Nie. No nie marzną. Marzną, o, po prostu marzną i będzie dobrze. Kurde, no. Dobra, nieważne, nieważne. Po prostu jest masakra ze mną. Co to mnie tu chce zaatakować? Aha, tu biegną. Przecież ja was stąd wszystkich wybiłem. Skąd was jeszcze tutaj tylu jest? Kurde, no jak tutaj wejść? Jak mam tutaj wejść? Co ja mam zrobić? Wiecie co, w sumie tak sobie myślę o tych naszych pięknych zwierzątkach do upolowania i stwierdzam, że chyba sobie zrobię to samemu, bo nie będę was męczył moim polowaniem na zwierzęta. Urf. Po prostu. Czemu ja tak nie trafiłem? Oczywiście musiał przejść. Musiał się ruszyć, no po prostu to jest... No, gościu. Gdzie kurde jeszcze ruszał się. Dobra. Tu jest jakiś mój kumpel.
Charwa Shrauman Manam.
Sobie zaznaczę ciebie. Kościany pył. Centralnie w łeb. Oznacz znachora udam. Ja go oznaczę w ten sposób. Uuu, uuu. Ty jesteś znachorem?
Sayakan.
Jesteś znachorem.
Mushaskanim Shaja.
Co mam teraz zrobić? Podążaj za... Ale tutaj tych snajpów jest. Snajpurów. No to trzeba usunąć tego ziomka. A cholera. Spadł. Świetnie. Szukaj i weź kościany pył. Dobra, trzeba zabić te małe gówna wstrętne, które mi tylko tutaj chodzą i nic nie robią. O luju, skąd ty się tutaj wziąłeś? Ty tutaj byłeś, czy tu byłeś? Nie rozumiem.
No dobra. Dobra, gdzie jest kolejny jakiś typek? O cholera, tutaj coś jest. Dobra, wezmę cię i usunę pięknie. Ja pierniczę. No kurde no! No przez to, że tyle osób we mnie... Mnie już tak widzi tyle osób. Jeszcze mogę sobie praktycznie każdego teraz zabić. O co chodzi? O co chodzi? No chodzi pytanie, dlaczego? O, centralnie headshot. Idealnie. Dobra, co my tu mamy?
Nakwai.
Właśnie północna glina jest spoko, mi się sprzyda. Jeszcze sobie wejdę tu.
Na shaskani.
Nie proch, kościany proch. Idźże stąd! Kurde no. Okej, może tutaj coś.
Shaskani.
Jest i nasz piękny proch. Dobra, w sumie wezmę tą kościaną glinę. To się aż prosi. Ugaś ogień. O. Tu. Tu. I tu. Dobra, i tyle. No i chyba nam wystarczy wszystkiego. I lecimy stąd. Ucieknij z obozu, udam. No, także w każdym razie na te zwierzątka sobie już sam zapoluję, bo to nie ma co po prostu was wszystkich męczyć. I zajmiemy się innymi misjami. Yeah. Oh yeah. Nice, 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 nice. Dobra, no to teraz jeszcze sobie sprawdzimy na umiejętności. Zasięg odznaczania, sowa, atak 2, atakuje. Ja teraz nawet elitarnych wrogów, to mi się strasznie przyda. To, to. No i świetnie. Dobra, no to teraz co? Teraz mamy wytwarzanie, ale w sumie... No dobra.
Może być, tego nie potrzebuję. Tego też w sumie nie potrzebuję. Nosidło na włócznie. Tego nie chcę, tego nie chcę. Co to jest nosidło łowcy? Pas na noże do rzucania. Szalony nóż nie chcę. Kamienny nóż też nie chcę. Pułapki w sumie też nie potrzebuję. Tylko mi chyba na tym zależy. A kurde, trzeba mieć te wilki. Dobra, w każdym razie zobaczymy, co mamy tu. Aha, tylko nie mogę cholera wziąć. O, no to chyba wrócę sobie teraz do naszej wioski. Gdzieś chyba skończymy odcinek, bo też nie ma za bardzo co... O, tutaj pójdę. Bo też nie ma za bardzo co przedłużać, a jeszcze tylko sobie coś tam zrobimy. O kurde, jak skoczył. Zrobimy, jeśli chodzi o... Jeszcze tylko mamut. Jeśli chodzi o rzeczy do budowy. Dobra, chłopcze, radzę ci stąd uciekać, bo ja teraz muszę zapolować na mamuta. Okej. Oho. Ja pierniczę, ja pierniczę. Jedz to już. Kurde, o kurde, o kurde, jeszcze. O, ja pierniczę. Uff. Dobra. Nie! Dobra, w sumie szkoda mi cię tutaj, niedźwiadku. Jedz stoi, odejdź od... A ty odejdź ode mnie. Czemu cię się tak trudno zabić? O Boże, ostatnia strzała. Ostatnia strzała, dlatego trzeba to wykorzystać. No nie, no nie, tak zrąbałem. Tak zrąbałem, co was tyle tutaj napadło was na taki atak mój, na mnie. Dobra, zrobimy to po jaskiniowemu. O, no proszę, ła, centralnie w oko. O ła, ej, gdzie ty idziesz?
Okej, świetnie. Skóra jakiegoś wielkiego, hardkorowego mamuta. Te mamuty, kurde, mają fajną animację leżenia. Nie wiem, czemu mi się to tak podoba, ale naprawdę robi wrażenie. Tu jest cholerny gigant, jakiś wstrętny ten mamut. Ogromny. Tu jest jakiś kolega, jeszcze jeden. Jest kolejny. No dobra, już z tobą w sumie nie zaczynam, bo nie ma po co. Tu jeszcze w sumie to pozbieram. Dobra, ja sobie wejdę może tędy. Co to jest? Chroń Winja przed najeźdźcami. No to jeszcze możemy w sumie to zrobić, tak z dupy, że tak powiem, bo mi tak wyskoczyło. O, no to świetnie. Ja was tu obronię. Ja was tu obronię. A GD sobie wypróbuję. No, kto jest chętny? No, chodź tu. No i chyba wszyscy. Tak? No nie, jeszcze ich tutaj więcej. Chodź, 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 chodź. Masz dzidą. W ogóle ilu? Dwóch wojowników i dwóch cywili. No i co? No i tyle? Ła! Właśnie to chciałem zrobić. Idealnie. Ej, poczekajcie na mnie, no. O. Wszyscy pięknie, cztery osoby obronione. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, udało się, jestem bossem. Dziękujcie mi teraz. Dobra, w końcu chyba możemy skończyć nasz odcinek. Dość długi w sumie. Bo mamy tutaj rogowy staw. Tak, dlatego, że mam rogowy staw, dlatego możemy kończyć odcinek. Świetnie, weźmy tylko sobie tutaj zasoby z wioski, których potrzebujemy. Dobra, jak najwięcej. Wszystko nam się sprzyda. Jeszcze tam coś chyba było i przeoczyłem to. Nie, zdawało mi się. No dobra, jeszcze mamy jedną umiejętność, ale nic na razie nie potrzebuję z tego.
Teraz dostrzec wzrokiem orła. Mamy co? Nie, nie chce mi się w sumie nic robić. Nic nie ma tu potrzebnego. No i świetnie, mamy wszystko. No i w sumie będę się z wami żegnał. Piszcie mi, czy ta kamerka to dobry pomysł. No i chyba tyle. Subskrybujcie kanał. W ogóle oglądajcie filmiki cały czas, codziennie, o każdej chwili, bez przerwy. No nie, ogólnie, no to jeśli wam się podoba, no to subskrybujcie, oglądajcie, no i łapkujcie w górę. Dobra, no to ja się w sumie z wami żegnam. Cześć!